Jeżeli szukacie sprawdzonej i bezpiecznej strony z coinsami ze wszystkimi metodami płatności do FIFA piętnaście i FIFA World, zapraszam na Solo Gaming. Kod JcobPlay daje wam pięć procent zniżki, link w opisie, oczywiście polecam. A to Team of the Week już otwierałem, ale co dzisiaj dla mnie jest najważniejsze, to to, że w paczkach na dwadzieścia cztery godziny pojawił się Man of the Match, jeden z lepszych Man of the Match, jakie w ogóle wyszły. Chodzi mi oczywiście o Sancheza, ale z samego Delpha też bym się cieszył, bo jego karta wygląda bardzo, bardzo ładnie. Tak czy inaczej, nie przedłużajmy, moi drodzy, mamy dzisiaj milion do wydania i miejmy nadzieję, że wysypie nam tak jak ostatnio. Zaczynamy i czas na informy oraz przede wszystkim Man of the Match. Pierwsza karta, pierwsza paczka i dobra, od razu karta musi być. No Krychowiak, no przynajmniej rodak, przynajmniej rodak. Okej, może jakiś nosepack dzisiaj, coś zaczniemy od nosepacka, dlaczego by nie? Nie wydaliśmy jeszcze wiele, więc może rozpoczniemy to szczęście właśnie teraz. Nie rozpoczniemy tego szczęścia właśnie teraz. I lalana. Ajajaj, ale mamy sobotę, kolejny polski akcencik, ładnie. Chcesz otworzyć paczkę?
No.
To masz. Otwórz paczkę. Zobaczymy, czy będziesz szczęśliwa.
Jak? X?
No jak otwierać paczkę? Nie, nie wierzę, że zapomniałaś, jak się wydaje pieniądze.
Nie.
Za wszystkie inne zapłacisz. No i Lukaku trafiasz?
No fajny chyba jakiś, nie?
Jak trafisz Man of the Match, to przysięgam, robię kolację przez cały tydzień.
Nie wolę buty.
To nie jest Man of the Match.
Aha, to chcę sprzedać. Ale jak wygląda Man of the Match?
Pomarańczowa karta. Nie, to nie jest pomarańczowa karta.
Okej, to jeszcze raz.
A czemu jeszcze raz? Koniec, teraz ja otwieram. Wracamy do otwierania paczek. Marchisio. Man of the Match Sanchez. Bardzo bym chciał. Jest! Mamy Man of the Match! Delph! O to wchodzi, moi drodzy! Mamy pomarańczową kartę! Ale się cieszę. Wydaliśmy na niecałe dwieście tysięcy, ale to nie jest Sanchez. To nie jest Sanchez, aczkolwiek. Aczkolwiek. Wystaw na licytację. Zobaczmy, ile je... Nie ma go na rynku. Kto by się spodziewał? Mamy kolejną kartę do naszej kolekcji i bardzo mnie to cieszy. Szanse co prawda na Man of the Match Sancheza spadły w tym momencie. Jednak otwieramy dalej, ale początek mamy wręcz znakomity. Bardzo mi się to podoba. I Courtois! Paczka zaraz obok siebie, proszę bardzo. Ja nawet nie muszę wycinać tego wszystkiego. Tak świetne szczęście nam się włączyło nagle. Więc może ta trzecia pod rząd będzie także niesamowita. A tutaj, a tutaj Sanchez. No i, i to by była po prostu... Ah! Nie. Griezmann, Antoine Griezmann, czy będzie kolejna dobra karta, moi drodzy, bo po tym Man of the Match nasze szczęście się wyłączyło i Courtois zresztą, no dwie świetne karty obok siebie. E, no ale informów jak nie było widać, tak nie słychać. Ostatnio wydałem co prawda pół miliona i nie było żadnych informów w tym bodajże jeden jakiś słaby, więc może teraz będzie tak samo, dopiero e, moje szczęście tak na maksa uaktywni się po pół miliona wydanych.
Oj, mamy informa, moi drodzy, mamy informa! Tego jeszcze nie miałem, aczkolwiek jest on nic nie warty i w sumie nie wygląda na jakiś najsilniejszy, ale jest inform. Okej, moi drodzy, w tym momencie e, mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, które zostało nam jeszcze do wydania. jedna czwarta miliona, co wydaje się jeszcze możliwość trafienia, ale co już trafiliśmy? Trafiliśmy Man of the Matcha, trafiliśmy Courtois, trafiliśmy e, oczywiście informa niewiele wartego, więc na pewno nie jest to tak dobre otwieranie e, jak ostatnio, ale, ale jest jeszcze ta końcówka, więc może coś się zmienić. Moi drodzy, czterdzieści pięć tysięcy, no nie wygląda sytuacja dobrze, będę skipował teraz skip pack, no niestety nie. E, Więc jeszcze, no, no nie, nie chcę tutaj mówić do samego końca, no bo nawet ostatnia paczka może przynieść coś naprawdę niesamowitego. Jednak z doświadczenia wiem, a troszkę tego doświadczenia już mam, że raczej mało tutaj może się pojawić. Jednak zostawmy jeszcze chwilę, moi drodzy, dwadzieścia sześć tysięcy, dwadzieścia siedem tak naprawdę, może do trzydziestu dobijemy, bo te quickselle jednak coś tam dają. No ale Belgia, trafiliśmy Fellainiego, teraz trafiamy dom, domowe stroje Belgii. Ciekawe, ciekawe, czy może jakiś Azad? Coś w tym stylu? Nie obraziłbym się, to na pewno. E, trafiamy Sebastiana Mile, którego nie miałem w zespole. Co prawda jego tempo, e, jego ogólne statystyki nie są najlepsze, aczkolwiek to jest zawsze miły akcent, który gdzieś się troszeczkę mieliśmy w tym odcinku. E, no i trzy tysiące, e, trzy miliony i siedem tysięcy jest już na naszym koncie, to jest przedostatnia paczka. Rami, po raz kolejny srebrny zawodnik. No i wygląda na to, że jednak zakończymy właśnie w tym momencie ten odcinek, trafiając, co najważniejsze, Man of the Matcha, Delph, co prawda, nie jest to Sanchez, tak? Jeszcze mam tam darmowe paczki, czekajcie, bo w tych darmowych paczkach nie raz może sprawić, jest, jest jakaś niespodzianka, więc wejdziemy od razu w moje paczki i złota pierwsza leci, moi drodzy. I trafiamy niestety Nilsona i to jest za mało, za mało, żeby mnie pocieszyć. I jeszcze jedna srebrna, jeszcze jedna darmowa paczka i jest tam oczywiście nikt. Martinez, całkiem dobra karta jak na darmową paczkę. E, tak czy inaczej, trafiliśmy. Man of the Match. Jeszcze raz z przyjemnością go jeszcze raz zobaczę. E, bo dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Całkiem fajna karta. E, gdzie ona tylko teraz jest? Trzeba ją znaleźć, prawda? No właśnie, no właśnie. O, jest, proszę bardzo, pierwszy właściciel, Delph, osiemdziesiąt jeden temp, osiemdziesiąt sześć obrony, siedemdziesiąt cztery strzałów, siedemdziesiąt cztery podań, sześćdziesiąt dziewięć obrony i siedemdziesiąt pięć fizyczności. To jest naprawdę dobry środkowy pomocnik. E, dobra liga, dobra narodowość, więc na pewno w jakimś moim składzie się znajdzie. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i co? Widzimy się już jutro w kolejnych odcinkach. No i oczywiście jutro także mamy live'a, także do zobaczenia troszeczkę dzisiaj później ten odcinek, no ale mam nadzieję, że sobie na wieczór fajnie przed Ligą Mistrzów, Mistrzów obejrzycie. Na razie!